Ponad 200 artystów przewinęło się przez scenę VI Festiwalu Pieśni Żołnierskiej i Patriotycznej. Impreza odbyła się w Mrągowie na placu Unii Europejskiej i w Centrum Kultury i Turystyki. W festiwalu wzięli udział soliści, zespoły wokalne i chóry z Polski i Rosji. Najwięcej uczestników, bo aż ponad 160 przyjechało do Mrągowa z obwodu kaliningradzkiego.
Przyjechało do nas 34 wykonawców, występowali oni w trzech kategoriach: chóry, zespoły i soliści. Każdy taki podmiot, który występował na scenie, przygotował dwa utwory, jeden w języku rosyjskim, drugi w języku polskim.
Nie żałuję, że nie mówiłaś mi, jak się kraść spod lady i nie uczyłaś mi życiowej maskarady.
Festiwal odbył się już po raz szósty, ale w Mrągowie zagościł drugi raz. Festiwalowa scena gościła reprezentantów Bałtijska, Czerniachowska, Kaliningradu, Poleska i Sławska oraz Mrągowa, Nowego Miasta Lubawskiego, Olsztyna, Orzysza, Kielc i Słupska.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma.
Ну, все наши кандидаты, лауреаты, выступающие, очень серьезно готовились, как и ваши, я думаю, тоже серьезно готовились и переживали перед выступлением.
Wszyscy kandydaci do konkursu, a raczej już uczestnicy konkursu, bardzo dużo pracują w okresie przygotowawczym, który rozpoczyna się zawsze po zakończeniu udanego festiwalu.
Потом уже им легче становится, когда выступили.
Szczególnie młodzież przykłada się do tego bardzo mocno, wszyscy są zadowoleni i bardzo przeżywają.
Конечно, хотят и польскую песню хорошо спеть, и российскую песню хорошо спеть. Ну, а результаты жюри сегодня объявит.
Конечно, кому же не нравится, когда дети все... Посмотрите на детей, какие лица у них.
Cieszymy się bardzo z otrzymania Grand Prix, kto by się nie cieszył. Przy okazji dziękujemy wszystkim organizatorom za ciepłe przyjęcie i za zorganizowanie tego festiwalu.
Pierwszy raz występowaliśmy, braliśmy udział w festiwalu, w takich eliminacjach, więc myślę, że w przyszłości będzie lepiej. Wczoraj zaśpiewaliśmy Piechotę i Darogi, rosyjską piosenkę.
Festiwal Pieśni Żołnierskiej i Patriotycznej organizowany jest przez Zarząd Wojewódzki Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Olsztynie wspólnie z Rosyjskim Stowarzyszeniem Byłych Marynarzy i ich Rodzin, Regionalną Społeczną Organizacją Kaliningrad Świnoujście Olsztyn. Od 2 lat partnerem festiwalu jest też samorząd miasta Mrągowo. Założeniem imprezy jest popularyzacja pieśni żołnierskiej i patriotycznej w wymiarze międzynarodowym, a także integracja środowiska wojskowego. Tradycją festiwalu jest to, że odbywa się na przemian w Rosji i w Polsce.
Chcemy poprzez tego rodzaju imprezy spopularyzować nasze środowisko. Przepraszam, że ja mówię spopularyzować. Chcemy zaktywizować naszych kolegów, koleżanki, że nie tylko mundur, nie tylko wojsko, ale również działalność szeroko pojęta kulturalna powinna stanowić bardzo ważne ogniwo działalności naszego związku, naszych kolegów.
Na przemian festiwale odbywają się albo w Polsce, albo w Rosji. No jest to przede wszystkim taka środowiskowa wymiana osób, które lubią śpiewać, śpiewają pieśni patriotyczne, żołnierskie. Myślę, że jest to bardzo dobry sposób nawiązywania kontaktów i współpracy <laughs> pomiędzy właśnie Polską i Rosją.
Chcemy podziękować pani burmistrz, bo właśnie poprzez to, że znaleźliśmy się w Mrągowie, myślimy, że ten festiwal nabierze takiego, bym powiedział, rozmiaru ogólnopolskiego.
Festiwal współfinansowany był ze środków otrzymanych od ministra obrony narodowej. Patronat honorowy nad imprezą objął marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Gościem honorowym festiwalu był konsul generalny Federacji Rosyjskiej w Gdańsku Siergiej Siemionow. Na koniec warto dodać, że tegoroczny festiwal był nie tylko wydarzeniem artystycznym. W pierwszy dzień w Parku Sikorskiego poświęcono krzyż prawosławny, który stanął w miejscu spoczynku 27 żołnierzy walczących podczas I wojny światowej. Więcej o tym wydarzeniu w kolejnym materiale.